Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Majer, a to jest DCS World i Wirtualna Szkoła Orląt. Czyli seria, w której omawiamy sobie każdy moduł DCS-a krok po kroku, tak aby był jak najbardziej przystępny i przydatny dla każdego. W tym odcinku miało być omówienie HUD-a, natomiast uznałem, że odcinek o HUD-zie oddzielny jest zbędny, ponieważ HUD i tak zmienia się w zależności od tego, jakie uzbrojenie aktualnie wybierzemy, więc po prostu będziemy omawiać sobie elementy, które zmieniają się w zależności od tego, co aktualnie robimy. Czyli jak będziemy omawiać na przykład uzbrojenie powietrze-powietrze, to będziemy sobie omawiać też przy okazji elementy na HUD-zie, jakie nam się wyświetlają. W zamian za to dzisiaj zajmiemy się systemem Radar Warning Receiver, czyli czymś, co pozwoli nam dowiedzieć się, że ktoś nas namierza, systemem ostrzegania przed opromieniowaniem wiązką radaru oraz systemem ANALE 47, czyli dispenserem, czyli prościej rzecz biorąc systemami obronnymi w postaci flar i dipoli. Na początek może wytłumaczmy sobie, na jakiej zasadzie działa RWR. Jak pamiętacie, w odcinku przedstawiającym maszynę z zewnątrz omawialiśmy sobie takie elementy jak właśnie anteny z systemu RWR, które to znajdują się tutaj na statecznikach pionowych, to są te takie boje zgrubienia. W ten sposób samolot widzi, że ktoś go namierza. Dobrze, znajdujemy się oczywiście na Zatoce Perskiej. Dokładnie rzecz biorąc, jesteśmy nad morzem, nad oceanem jakimś tam. Nie, nad Morzem Śródziemnym bodajże. Nieważne. Tak czy inaczej, aktualnie w trybie pauzy, więc pierwsza rzecz, jaką będziemy potrzebowali zrobić, to będzie włączenie strony Electronic Warfare, czyli zakładka tak, Electronic Warfare. Teraz zatrzymamy i przyjrzyjmy się, co my na tej zakładce widzimy. Na początek może tutaj na górze, co jest widoczne. ASPJ to jest jakby zasobnik pozwalający nam na emitowanie zakłóceń aktywnych, natomiast jest on jeszcze nie zaimplementowany, to jest właśnie ECM, to co mieliśmy tu niżej za drążkiem, nie chcę się schować, ponieważ jest zapauzowane. ECM, natomiast no, tak jak wspomniałem, nie jest to zaimplementowane jeszcze. Mamy ALR67, to jest właśnie nasz system RWR. Jest on ustawiony w trybie Receive, czyli otrzymywanie. Mamy ALE47, czyli nasz system wyrzutnika flar i dipoli. I mamy sam ekran. Tu jest jeszcze fajna ciekawostka, że możemy wyświetlać to, co widzimy tu na HUD-zie. Czyli jak się spojrzymy na HUD, może troszeczkę oddalę, to teraz nic na nim nie widać. A teraz wciśnijmy HUD i pojawiają nam się sygnały radarowe, które nas namierzają. Znaczy nie namierzają, tylko które nas opromieniowały w związku radaru. Dobrze. Jak widzimy, po środku jest nasza maszyna i mamy takie dwa duże okręgi. W zewnętrznym okręgu wyświetlane będą źródła promieniowania radarowego, które nas opromieniowały, natomiast nie skupiły się na nas, nie zalokowały nas, nie namierzają nas. Wewnątrz jest to tak zwany okrąg bez zagrożenia. A okrąg wewnętrzny to są źródła promieniowania, które nas namierzają aktywnie, śledzą nas. Im bliżej, bo na zewnętrznych krawędziach tego okręgu będą, tak jak wspomniano, źródła, które nas po prostu namierzają. Im bliżej, tym większe zagrożenie będą stanowić. Więc dla przykładu, jakby te 29 znajdowało się powiedzmy tutaj, znaczy, że i będziemy słyszeć jeszcze takie pikanie, znaczy, że cel nas namierza i w dodatku wysłał w naszą stronę pocisk. Tutaj też będą znajdować się pociski z automatycznym naprowadzaniem, znaczy z aktywnym naprowadzaniem, czyli pociski typu AMRAAM czy radziecki R-77, radziecki bądź rosyjski, nie pamiętam już, nie pamiętam, w jakich latach był produkowany, R-77, tak zwany AMRAAMski, czyli pociski z aktywną głowicą radarową, z wbudowaną głowicą, które w pewnym momencie lotu przełączają się na swój własny radar i nie potrzebują już więcej sygnału z samolotu nosiciela. Dobrze, teraz omówmy właśnie sobie, co tu mamy. Pierwsza rzecz, na 12 mamy O8. Te ogólnie symbole są kodowymi nazwami, kodowymi symbolami, które są zawarte w bazie danych samolotu. Powiedzmy, że radar danej maszyny wysyła określone wiązki, powiedzmy w określonej częstotliwości i tak dalej. Te wiązki mają swoje charakterystyki i po tych charakterystykach RWR poznaje, jaki jest rodzaj źródła, co wysłało wiązkę radarową. I tak, ósemka oznacza system SA-8, czyli OSę radziecką. Daszek nad nią, taki zabudowany, oznacza, że źródło promieniowania znajduje się na ziemi. Daszek taki zwykły, bez zabudowania po bokach, oznacza, że źródło znajduje się w powietrzu. Natomiast, tak jak tu mamy 50, bez żadnego daszku, 50 to jest samolot AWACS A50, nie pamiętam, jak się nazywa tam w kodzie NATO, bodajże Mainstay, coś takiego. Tak czy inaczej, nie stanowią zagrożenia, więc nie ma tego daszka, ponieważ nie ma żadnego uzbrojenia. Z samolotem wczesnego wykrywania i ostrzegania, coś takiego, AWACS po prostu. Early Warning and coś tam. And Air Combat Surveillance, nie pamiętam. AWACS. 29 to jest MiG-29 bądź Su-27, ponieważ te samoloty dzielą te same stacje radarowe.
Oczywiście mamy właśnie dwa źródła oznaczone jako 29, więc prawdopodobnie jest to albo MiG-29, albo Su-27. Źródła znajdują się w powietrzu. Dodatkowo mamy też E3, to znaczy samolot E3 Sentry. E3 Sentry, czyli samolot AWACS podstawowy NATO. Mamy 15 z takim okrągłym daszkiem. 15 oznacza oczywiście F-15 i okrągły daszek oznacza, że cel jest przyjazny. Czyli jeżeli mamy daszek taki łamany, jest cel wrogi bądź nieznany. Jeżeli jest okrągły, znaczy, że jest to cel przyjazny. E3 Sentry również nie ma daszka, ponieważ jest samolotem AWACS, nie ma uzbrojenia. Mamy też AE z taką podłogą. Podłoga oznacza, ta kreska pod spodem oznacza, że cel znajduje się na wodzie. AE to jest z kolei kod niszczyciela czy na fregaty klasy Ticonderoga. Czyli jak zobaczymy sobie na mapę F10, to faktycznie mamy te źródła. Tylko teraz jeszcze zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Oczywiście RWR poda nam mniej więcej, z jakiego kierunku zostajemy opromieniowani, natomiast nie poda nam na pewno odległości i tak jak wspomniałem, jest to tylko mniej więcej, czyli nie ma co się sugerować, że na 100% on się na przykład MiG-29 znajduje się na naszej dziewiątej, prawie, ponieważ może być, że on jest na przykład, nie wiem, na 9:30, tak? Czy na 10. No tak naprawdę nie ma się tym co za bardzo sugerować. Można tylko ewentualnie wziąć pod uwagę, że z tego kierunku można się spodziewać ataku. I tak jak wspomniałem, wejdźmy sobie na F10, mamy właśnie nasz samolot, kierujemy się tutaj, mamy heading aktualny 88. Mamy faktycznie na godzinie 9 MiGa 29, na godzinie około 11 mamy Su-27, czyli tak jak wspomniałem, te samoloty dzielą tę samą stację radarową. Mamy gdzieś tam tego AWACS-a 50, mamy sojusznicze F-15, mamy sojuszniczego E3 Sentry i mamy fregatę czy tam niszczyciel klasy Ticonderoga. I mamy oczywiście na ziemi system klasy OSA, który w tym momencie raczej nie jest nam w stanie zagrozić z tego powodu, że jesteśmy za wysoko, bo jeżeli dobrze pamiętam, to ustawiłem jakieś 17 tysięcy stóp, o 16 800 wyszło, bo się zniżyliśmy trochę. Także jeżeli chodzi o AWACS, przepraszam, AWACS, RWR, to jest to wszystko, co chcielibyśmy powiedzieć. Można jeszcze wspomnieć o tych zgrubieniach tutaj. Gdy będziemy sobie w którymś odcinku omawiać manewry obronne stosowane w celu unikania pocisków naprowadzanych radarowo, będziemy mówili o noczowaniu i to będzie wtedy ważne, ponieważ jeżeli można to zauważyć, że jak samolot znajdzie się na godzinie 9 między tymi dwoma kreskami, bądź na trzeciej między tymi dwoma, to prawdopodobnie zniknie nam z RWR, zniknie nam z HUD-a, przestanie też pikać jakby.
No i to będzie miało związek właśnie z tym noczowaniem. Natomiast o tym będziemy mówić szerzej w odcinku o radarach, bo będzie też taki odcinek omawiający teoretycznie radary i w odcinku o manewrach obronnych. Przejdźmy sobie może do drugiej rzeczy, czyli do dispensera. Jak używać flar i dipoli? Czym w ogóle są flary i dipole? Dipole, zwane również czafami, to po prostu paski folii pokrytej aluminium, które mają tworzyć taki jakby sztuczny tłum dla radaru. Czyli radar po prostu będzie, wysyłając falę, będzie odbijał się od tych foliowych pasków, co spowoduje dodatkowy obraz i może zmylić pocisk. Co prawda nie będzie tego widać jakby na ekranie radaru, natomiast no, trzeba liczyć po prostu, że przy tym, jak się robi zakręt i wystrzeli się dipole, jakoś tam one zadziałają, tak? Będziemy mieli jakby teoretycznie 50 na 50, czy pocisk poleci w nas, czy poleci w chmurę dipoli. Natomiast flary, zwane również pułapkami termicznymi, pozwalają na wytworzenie większego źródła ciepła dla pocisków naprowadzanych termicznie niż nasze silniki. Logicznym jest też oczywiście, że jak chcemy uniknąć pocisku naprowadzonego termicznie, to przydałoby się zrzucić dopalacz, który zwiększa temperaturę gazów wylotowych o wiele. Tak bym to określił, nie powiem teraz dokładnych danych, ale o wiele zwiększa, ponieważ zresztą widać wizualnie, że pojawia się płomień. Więc flary powodują też zwiększenie jakby w danym miejscu takiego sygnatury cieplnej, tak bym to określił, dzięki czemu pocisk może skierować się na źródło flar zamiast na silnik samolotu. Co może oczywiście być dla nas pożyteczne pod tym względem, że pocisk zamiast polecieć na nas, poleci gdzieś w powietrze. Dobrze, odpauzujmy sobie na moment. Może włączymy autopilota, żeby się ustabilizował, bo nie chcemy zostać strąceni przez osę. Włączmy sobie, albo wrzućmy tryb aktywnej pauzy, tak będzie lepiej. Jak naciśniemy sobie ALE 47, oczywiście to trzeba sobie tutaj włączyć. Jak go wyłączymy, to widzimy, że jest przekreślony. Jak go włączymy, o, widzicie? Jest standby, można nacisnąć. Wyświetli nam się liczba dostępnych dipoli i dostępnych flar. I teraz co dalej? Jeżeli chcemy go zacząć używać, mamy trzy tryby. Manualny, o którym zaraz będziemy mówić. Automatyczny, czyli teoretycznie system powinien sam za pilota zdecydować o tym, jakie jest zagrożenie i jakich środków wobec niego użyć. Oczywiście to ten system nie zadziała na pociski naprowadzane termicznie, ponieważ nie wydają one żadnego źródła promieniowania radarowego, więc nie zostaną wykryte.
O, MiG nas namierza. Jak widzicie, zbliżył się od razu do tego okręgu. Tryb automatyczny ogólnie jest jak dla mnie bezużyteczny. Mamy też tryb półautomatyczny, czyli tryb, w którym AL-47 samo wybierze jakby środki przeciwdziałania, ale to my wybieramy moment, w którym je wystrzelić. I mamy tryb manualny, czyli ten, który nas interesuje. Tak, tryb manualny. Przejdźmy sobie w zakładkę ARM. Tutaj możemy wybrać jeden z pięciu programów. Jak pamiętacie, w odcinku o konfiguracji mówiliśmy sobie o takich przyciskach jak Dispense Switch Aft i Dispense Switch Forward. Jeśli chodzi o te przyciski, to ja wtedy pamiętam, że pomyliłem to. Dispense Switch Aft służy do wystrzeliwania środków przeciwdziałania z aktualnie wybranego programu. Czyli teraz mamy na przykład wybrany program pierwszy, więc służy do wystrzelenia środków z programu pierwszego. Jeśli wybierzemy drugi, to analogicznie z drugiego. Dispense Switch Forward służy z kolei do wystrzeliwania środków przeciwdziałania zawsze i tylko i wyłącznie z programu piątego. Czyli mamy wybrany program pierwszy, jeśli naciśniemy Dispense Switch Aft, wystrzeli nam środki przeciwdziałania z pierwszego programu. Mając wybrany program pierwszy, jeśli naciśniemy Dispense Switch Forward, wystrzeli nam środki przeciwdziałania z programu piątego. Przydatne, jeżeli chcemy ustawić i dipole, i flary, ponieważ często nie ma sensu używania i tych, i tych środków naraz. Także przejdźmy sobie do tego. Jak zobaczymy, możemy sobie tu ustawić dipole, czyli chaffy, możemy sobie ustawić flary, możemy ustawić również powtórzenia. Wystrzeli w naszą stronę rakietę, może sobie na razie zatrzymamy, bo będzie trzeba zrobić unik przed nią. Mamy tu również interwał, czyli powtórzenia, może przejdźmy jeszcze do powtórzenia chwilę. Powtórzenia, czyli ile razy co zostanie wystrzelone. Oraz interwał, czyli w jakich odstępach czasowych zostaną wystrzelone poszczególne środki przeciwdziałania. Teraz może zajmijmy się chwilowo tym migiem, ponieważ on będzie irytujący. Wyłączmy ten tryb. O, z kolei osa nas teraz zaczęła namierzać. Bo zeszliśmy za nisko. No dobra. Mamy włączoną aktywną pauzę. W porządku, wybierzmy sobie na przykład dipole. Z mojego doświadczenia wynika, że najlepiej jest wystrzeliwać jeden dipol razy 8 powtórzeń w interwale co pół sekundy. Oczywiście musimy ustawić flary, żeby było 0. Trzeba nacisnąć też save, inaczej jak przejdziemy na inny program, to nam po prostu usunie aktualnie zapisane dane i przywróci do domyślnych. Znowu musimy zrobić unik, co jest jak zwykle wysoce denerwujące.
Ejć. I ta 29 i ta cholerna osa w nas celują. O, widzimy, pocisk leci. Przeleciał za nami. Dobra. <laughs> Oba pociski przeleciały za nami. Ciekawe. Natomiast zatrzymajmy się. Przejdźmy sobie na program piąty, gdzie możemy użyć flar. Ja tu właśnie zazwyczaj ustawiam flary. Chaffy sobie ustawimy na 0. Na programie piątym nie chcemy chaffów. I z mojego doświadczenia wynika, że najlepiej jest wystrzelić 4 flary na 2 powtórzenia. Czyli 2 powtórzenia, 4 flary. Interwał co ćwierć sekundy. Zapiszmy. I teraz przejdziemy sobie z powrotem na ekran Early Warning, nie, nie Early Warning, tylko Electronic Warfare. Odpauzujmy. I naciśnijmy sobie Dispense Switch Aft. Jak widzimy, co pół sekundy wystrzeliwany jest chaff. Teraz Dispense Switch Forward. Co ćwierć sekundy zestrzelone zostały 4 flary. Razy 2. Czyli mamy wybrany program pierwszy. Z zewnątrz wygląda to tak. O, chaffów nawet nie widać, jak się wystrzeliwują. Flary widać tak. Chaffy. Powinno być je widać, nie wiem, dlaczego w tym momencie są niewidoczne, ale powinno być je widać normalnie. O, flary się po prostu skończyły. Więc, drogi widzu, to by było na tyle, jeśli chodzi o RWR i o dispenser. Myślę, że każdemu będzie to przydatne, żeby się nauczyć bronić, ponieważ no jakby nie patrzeć, bez środków obronnych ciężko by się latało. Myślę, że w następnym odcinku porozmawiamy z kolei już o jakichś środkach aktywnych, czyli na przykład o radarze, bądź omówimy start lotniskowca, jeszcze dokładnie nie wiem. To jest też prawdopodobnie ostatni odcinek, bądź przedostatni nagrywany na tym mikrofonie, co powinno <laughs> część widzów ucieszyć. Nowy mikrofon już jest w drodze, porządny, tak mam, myślę. Robiłem odsłuchy z nagrań z takiego mikrofonu i brzmią naprawdę przyzwoicie. Także widzimy się w następnym odcinku już jutro o 14:00, a ja Cię tymczasem zapraszam do Facebooka, tam można pozostać na bieżąco. Link jest oczywiście w opisie. Zapraszam Cię również do kanałowego Discorda, gdzie można sobie porozmawiać z innymi widzami. Ja też tam często bywam. Polatać się razem, wymienić opinie, również opinie o kanale, specjalny kanał tekstowy stworzony dla opinii i pomysły, czyli można jakieś swoje pomysły zostawić. Także zapraszam Cię również do pozostawienia łapki w górę bądź w dół, zależnie czy się podobało czy nie, zostawienia komentarza z opinią i oczywiście do subskrypcji, jeśli chcesz otrzymywać więcej materiałów. Do zobaczenia.